You know, there's nothing wrong with speaking correctly.
W poprawnej wymowie nie ma nic złego.
Indeed, there isn't.
W rzeczy samej nie ma.
I should really Yeah, otherwise someone might get what they actually ordered.
Powinnam wracać do pracy. Inaczej ktoś mógłby dostać to, co zamówił.
Oh, the hair comes gloves.
Włosy z ust, rękawice na ręce.
Well, it started with this guy right here, and that's right here, and that's what that coming in with the endearing thing over there. No,
Did you ever go out with a guy your friends all really like?
Miałaś kiedyś faceta, którego wszyscy lubili?
No.
Nie.
Okay.
Spotykam się z kimś, kogo wszyscy moi znajomi lubią.
Well, I'm going out with a guy my friends all really like.
Mówimy o tych kojotach?
All right. A cow got through.
Dobrze, krowie się udało.
Can you believe it?
Wierzysz w to?
It's just, you know what?
Bo wiesz co?
I just don't feel the thing.
Ja tego nie czuję.
I mean, they feel the thing.
Oni to czują, a ja nie.
I don't feel the thing.
Kochana, zawsze powinnaś to czuć.
You should always feel the thing. Listen, if that's how you feel about the guy, Monica, dump him.
Jeśli masz do niego taki stosunek, rzuć go.
No, it's really hard.
Nie będzie łatwo. Jest duży, jakoś to przeżyje.
No, he'll be fine.
On tak, boję się o pozostałą piątkę.
The other five I'm worried about.
Do you have any respect for your body?
Nie masz szacunku dla swojego ciała?
Realize what you're, you're doing to yourself?
Wiesz, co sobie robisz?
Hey, you know, I've had it with you guys cancer and your emphysema and your heart disease.
Mam was dość z waszym rakiem, rozedmą i chorobą serca.
The bottom line is smoking is cool.
Bo ostatecznie palenie jest super i dobrze o tym wiecie.
You know it.
<clears throat> Chandler, it's Alan.
Alan chce z tobą porozmawiać.
Really? He does?
Serio?
Hey, buddy, what's up?
Cześć, stary, co słychać?
Oh, she told you about that, huh?
Powiedziała ci.
Well, yeah, I have one now and then.
Raz na jakiś czas.
Well, yeah, now.
Tak, teraz.
Well, it's not that.
To nie takie złe.
Well, that's true.
Fakt.
Gee, you know, no one, no one's ever put it like that before.
Nikt mi dotąd tego tak nie wyłożył.
<laughs> Well, okay, thanks.
Dzięki.
God, he's good.
Dobry jest.
If only he were a woman.
Gdyby tylko był kobietą.
Yeah. And lamb chop and hush puppy.
Ooh, lamb chop.
Ile lat ma ta skarpeta?
How old is that sock? If I had a sock on my hand for thirty years, I'd be talking too.
Gdyby miał skarpetę na dłoni przez trzydzieści lat, też by mówiła.
Okay, I think it's time to change somebody's nicotine patch.
Chyba czas zmienić komuś plaster nikotynowy.
Hey, where's Joey?
Gdzie Joey?
Joey ate my last stick of gum.
Zjadł moją ostatnią gumę, więc go zabiłem. Czy postąpiłem źle?
Do you think that was wrong?
I think he's across the hall.
Chyba jest naprzeciwko. Dzięki.
There you go.
Proszę.
Ooh, I'm alive with pleasure now.
Teraz ogarnia mnie rozkosz.
Hey, Phoebes, you gonna have the rest of that Pop-Tart?
Phoebe, zjesz to ciastko?
Phoebes?
Does anyone want the rest of this Pop-Tart?
Ktoś chce zjeść to ciastko?
Hey, I might.
Może ja?
I'm sorry.
Przepraszam.
You know, those stupid soda people gave me seven thousand dollars for the thumb.
Ci głupi ludzie od napojów dali mi za kciuk siedem tysięcy dolarów.
My God.
O Boże.
On my way over here, I stepped in gum.
Ale po drodze wdepnęłam w gumę.
What is up with the universe?
Co się dzieje ze światem?
What's going on?
Nothing. I just think it's nice when we're all here together.
Co jest? Pomyślałam, że to miło, kiedy jesteśmy razem.
Even nicer when everyone gets to wear their underwear.
Byłoby milej, gdyby każdy miał na sobie majtki.
Uh.